Adrian Bartosiński przed galą KSW 105. Mieliśmy okazję porozmawiać z tobą w takim krótkim, dość <laughs> emocjonującym i emocjonalnym wywiadzie tuż po ogłoszeniu waszej walki, po oficjalnym face to face z Andrzejem. Sporo się dowiedzieliśmy, bo ty też tam sypałeś informacjami na lewo i prawo, ale fajnie by było kilka tych rzeczy pogłębić. Miło mi cię widzieć. Jak się czujesz?
Świetnie.
Świetnie.
Widziałeś, Martka, jak wygląda jakieś $1 000 000?
Widziałam, nawet widziałam, jak wygląda 2 miliony dolarów.
No to tak wygląda. <laughs> Tak się czuję, przepraszam.
Kochany, no dobra, nastrój jest super. Przesunęłam, tak? O, świetnie. Ciekawe, czy ci ładnie. Dobra, poczekaj, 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 poczekaj. A, no oczywiście, że jesteś przesunięty, bo jak żeby inaczej, hejka. Tak, ja z wrażenia aż kopnęłam. Dobrze. Jak 2 miliony dolarów i na tym wątku może, czy z tym wątkiem może rozpocznijmy. Energia jest dobra. Ja rozumiem, że przygotowania idą pełną parą. Ty się w tych przygotowaniach dobrze odnajdujesz. Opowiedz nam troszkę o tym, co teraz aktualnie robisz, ile razy dziennie trenujesz, na jakim etapie tych przygotowań jesteśmy.
Trenuję raz w tygodniu. <laughs>
Prawie uwierzyłam.
W sumie to dużo gram. <laughs> Nie, wiesz co, aktualnie ten tydzień mieliśmy troszkę lżejszy, taki deload wypadał, więc troszkę miałem mniej tych sparingów. No ale też z tego względu, że przedłużyłem przygotowania przez to, że pojechałem do Stanów i jak wróciłem ze Stanów, to jakby kontynuowałem przygotowania, nie? To było 5 tygodni, byłem w Stanach, wróciłem i miałem 8, no to już tak te przygotowania 13 tygodni trwają, nie? Więc już taką bazę konkretną zrobiłem w Stanach i tu poprawiam tam jeszcze jakieś takie kosmetyczne rzeczy.
Jasne. Pogadajmy chwilę w takim razie o tych treningach w ATT. Bardzo dużo się dzieje wokół ciebie, wokół zawodników z Polski, którzy byli razem z tobą tam, wokół Kuby Wikłacza, wokół Roberta Ruchały. Mieliśmy okazję zobaczyć się z chłopakami w ubiegłym tygodniu w Londynie. Przyjechali na zaproszenie Asi, żeby się trochę obyć z UFC i oni gdzieś tam w tym UFC już jedną nogą są. Zazdrościsz troszkę?
Trochę.
<laughs>
<laughs>
No nie ukrywasz, jaki jest cel, tak więc...
Małe gnoje. <laughs>
To prawda, nie, może być w tobie taka trochę gdzieś tam nutka zazdrości, ale ty masz jeszcze sporo roboty do zrobienia w KSW, na którą twoi fani czekają. Jeśli chodzi o twoje treningi w ATT, krótkie pytanie dotyczące Marvina Vettoriego, bo widzę, że złapaliście fajny kontakt ze sobą. W tym swoim rewanżowym starciu niestety przegrał i później nawet zamieścił taki filmik, na którym mówi, że w sumie nie do końca rozumie, co się stało i chciałby rewanżów za tę walkę. Czujesz, że taki rewanż mu się należy?
Nie wiem, wiesz, ta walka pierwsza chyba ich tam była jakiś czas wcześniej, nie? To nie było tak...
Tak, to było ponad 2 lata? Nie, nawet chyba więcej. Tak.
No, myślę, że na pewno dostanie rewanż, tylko pytanie kiedy, wiesz, w jakiej kolejności, czy będzie to od razu, czy będzie potrzebował tej jednej wygranej.
I do lidze
No, robiłem dużo z Marvin ma, nie? Marvin, no.
Marvin, tak jest.
Dużo z nim robiłem. Zapaśniczo dużo robiliśmy i parterowo, w sumie parterowo pomagałem mu trochę się przygotowywać, bo ten Dolidze właśnie tam łapał nogi, a oni widzieli na sparingach, że ja dużo łapę nóg i tak mnie prosili, żebym porobił trochę z nim. Jak robiłem z nim zadaniówki, to właśnie tak też starałem się, wiesz, łapać mu te nogi, żeby on trochę bronił, ale już pod koniec dobrze bronił, no. Ale w walce nie było chyba parterowych zapasów z tego, co się orientuję.
Nie było. Nie, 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 kompletnie.
<laughs> Także tyle mojej roboty na marne. <laughs>
<laughs> Krew w piach. Adrian, widziałam, że wstawiłeś na Twitter któryś albo jego wywiad, albo gdzieś jakąś foteczkę jego z takim bardzo brzydkim opisem po włosku. Czy ty w ogóle wiesz, co to znaczy?
No ja wiem, bo to jest, używamy tego słowa często. To, no na przywitanie.
Ale po co?
<laughs>
Na przywitanie?
My to używamy z nim zamiast cześć. <laughs>
Okej. <laughs> No dobra, i teraz wszyscy grzebią na tym Twitterze, żeby to odnaleźć. Polecam. Ja się obśmiałam generalnie. Nie umiem jakoś tam specjalnie włoskiego, ale akurat to wiem, co to znaczy. I tak sobie myślę, no ta relacja musi być bliska, <laughs> jeżeli ty sobie coś takiego wrzucasz, on śmieszkuje.
Nie, on ma taki vibe polski, bym powiedział.
Okej, swój chłopak.
No, taki... Akurat on ma taki vibe polski. Ja czuję, jak on był Polakiem właśnie. Bardzo rozumie nasze żarty i poczucie humoru, no.
Super. Na gali w Londynie mieliśmy okazję porozmawiać też z Chrisem Duncanem, który wygrał swoją walkę i podczas rozmowy po walce powiedział, że zapytałam go o to, jak właśnie mu się trenowało z polską ekipą w ATT i powiedział, że w ogóle jest zachwycony i że polscy zawodnicy wnoszą bardzo dużo do treningów w ATT i wszyscy tak naprawdę, czy coraz więcej osób chce po prostu z nimi trenować. Czułeś, że jesteś rozchwytywany?
I robiłem z nim akurat.
O, super.
<laughs> No.
No to ciebie akurat nie pamiętał, ale pamiętał Gamrota. <laughs>
Bo wiesz co, Gamer jest z jego wagi, bo to jest 70, no i oni mają możliwość robienia ze sobą pewnie często. Wiesz co, ja pierwszy raz byłem, to się z nim nie spotkałem, teraz byłem, to on się szykował do walki, więc kilka rund z nim zrobiłem, ale nie robiłem MMA, tylko robiliśmy dużo zapasów i zadaniówek zapaśniczo-parterowych, bo on stylistycznie sparingi chyba robił z kimś innym, ktoś, kto bardziej pasował pod jego rywala, ale na zadaniówkach parterowych i zapaśniczych się tam przecinaliśmy i robiliśmy, bo tam mieliśmy takie miejsce zawsze było w kącie, gdzie robili raczej to 77-7 i tacy, już obczaiłem, gdzie robią najmocniejsi w tym rogu i się tam wpychałem.
No, cwaniaczek.
<laughs> Także miałem okazję też robić z nim. No, bardzo też solidny, solidny chłop.
A więcej z nimi robisz, czy gadasz? Jak twój angielski?
Powiem to po angielsku.
Okej.
No much better, but better. <laughs>
Prawie dobrze. Super, ale jestem z ciebie dumna, słyszę, że na ten angielski chodzisz, więc absolutnie to szanuję. Kiniuś, czy potrzebujesz zabrać Adriana i potem mi go dasz z powrotem?
Właśnie tak, o, mogę ci go oddać z powrotem.
Dobra. Nie, jedno kochane, ja jeszcze w ogóle, ja nie jestem nawet w połowie.
Iść.
No.
2 hours later.
My tu gadu gadu, a 3 godziny później po face to face'ach z Andrzejem, nagrywkach setek.
I nawet zdjęciach z Andrzejem.
No zaraz do tego przejdę. No i jakby 3 godziny później jesteśmy i już skończmy może tematy UFC, ATT i tak dalej, i tak dalej. Będzie czas, żeby cię jeszcze o to pomęczyć, ale muszę cię zapytać o to, co się dzieje dzisiaj. Po pierwsze, ja pierwszy raz na oczy widzę, żeby ochrona, która jest na nagrywkach, na wydarzeniach KSW, była tak podzielona, że jeden pan jest przypisany do jednego zawodnika, drugi pan jest przypisany do drugiego zawodnika i łażą za wami i pilnują was podczas face to face'ów i tak dalej. Istniało jakieś ryzyko, że może dojść do nie tylko wymiany słownej, ale i rękoczynu?
Ja mówiłem, że mi nie jest potrzebne, żeby Andrzeja pilnowali we dwóch. Znaczy jego bezpieczeństwa. <laughs> Nie, no wiesz co, jakby...
A zaskoczyło cię KSW tym? Czy wiedziałeś, że będziesz miał ochroniarza?
Nie wiedziałem. Nie, no to miałem bekę. Dostałem zakaz robienia głupich rzeczy od trenera. Żebym przed walką się nie uszkodził. Ja mam, wiesz, ja muszę mieć owiniętą rękę, bo ja biję bardzo mocno i tu jest, to jest, moje dłonie to są, znaczy ja mam bardzo małe dłonie, ale za to celne i mocno biją. I to jest taki, ten mój trener nazywa to nieskończony potencjał zamknięty w puszce od sardynek. Bo uderzenie jest nieskończone, tylko ręka jest za mała i za słaba i dlatego, kurwa, nie mogę tak tuc, jakbym chciał tuc. <laughs>
Słuchaj, ale do mnie docierają takie wieści, że wy sobie z Andrzejem pogadaliście tak na spokojnie za tymi kulisami i nawet tak w takiej bardziej przyjaznej atmosferze, nie takiej, że trzeba było was rzeczywiście chronić przed sobą.
No, bo robiliśmy te zdjęcia i to, no to wiesz, te duble były kilka razy. Jakby to nie było tak, że weszliśmy na face to face raz, spojrzeliśmy na siebie, tylko to było kilka razy, staliśmy tam 15 minut. No wiesz, nie powiem, że było atmosfera przyjacielska, ale no wiesz, no po prostu neutralna, o.
Adrian, bo wy się jeszcze zakumplujecie.
Ach, Martynka, chyba chcesz, żebym zakończył ten wywiad. <laughs> Nie no, raczej nie sądzę, ale no wiesz, no musieliśmy to jakby zrobić, więc trzeba było zrobić to w ten sposób i tyle.
Okej.
Nic zbyt dobrego z tego nie wyszło.
No dobrze.
Ja sam się zdziwiłem, że w ogóle KSW wpadła na taki pomysł. Jestem tu niestety tylko pracownikiem.
Ja słyszę, że wpadli też na taki pomysł, że może są w stanie zorganizować wam jakąś konfrontację przed kamerami, posadzić was face to face. Cholera wie z kim prowadzącym, ale jakby to, bo to jeszcze jest gdzieś tam zawieszone. Ale pytanie, czy ty byś się zgodził na taką konfrontację, żebyście rzeczywiście usiedli przed kamerami, wymienili się paroma argumentami, niekoniecznie pięści.
No, dlaczego nie?
Okej. Czyli nie tylko w memy umiemy.
Ach, Martynka, ja jestem przygotowany. Moja teczka jest gruba.
<laughs> Słuchaj, kochany, ja cię chciałam zapytać o tę jedną rzecz, którą powiedziałeś podczas face to face'u. W zasadzie to jest jedyne nawiązanie w tej dzisiejszej rozmowie do tego face to face. To przyszło ci tak totalnie naturalnie, wszystkiego dobrego z okazji Dnia Kobiet, Andrzej? To był taki spontan? Czy ty sobie to przygotowałeś, to było wypieszczone i wiedziałeś, że tym rzucisz? Bo to było coś, co Andrzeja naprawdę odpaliło.
Nic nie szykowałem.
Nie szykowałeś.
Nie, nie szykowałem, ale jakby no, wiedziałem, na jaki temat będzie poruszał Andrzej.
Mhm.
2 tygodnie wcześniej już wiedziałem.
Mhm. Okej.
Ej, uprzejmie ludzie mi donoszą, nawet z jego klubu.
To wy macie jakieś w ogóle dziwne kontakty w takim razie. Co jest na Fabrycznej 5A?
Fabryczna?
No. Fabryczna 5A, tak? Bo Andrzej powiedział, że był na Fabrycznej 5A i ma jakieś rzeczy takie, które chciałby, czy może wyciągnąć na twój temat z Fabrycznej 5A. I teraz no nie dopytałam, nie chciałam tak jakby, znaczy w sensie nie pogłębiłam tematu, ale Fabryczna 5A, kojarzy ci się to z czymś? Okej, no dobra.
A wiesz co, poczekaj.
Będziemy googlować.
Aż bije, co to jest fabryczna.
W Łodzi to jest podobno jakiś salon z paznokciami, ale to chyba nie o to chodzi. <laughs>
Łódź? Fabryczna 5A.
Nie kojarzysz nic. Bo dla jasności, ja też nie kojarzę, więc szybciej się dowiem od ciebie pewnie.
Dworzec Targowa. Nie ma takiej ulicy. Co? No nie ma. Coś mu się przyśniło może.
Okej, Adriano, o tym, co wy sobie tam możecie powiedzieć z Andrzejem i tak dalej, było już tyle i w tylu wywiadach i tak dalej, że może nie męczmy tego tematu. Mnie bardziej interesuje to, jak ty się czujesz z tym, że walczysz w main evencie bardzo, bardzo mocno eksponowanej gali i mimo, że Pudzian został dogadany, to jednak jest pod wami.
Czy to nie ja ustalam eventy? <laughs> Nie, nie wiem, aż też byłem zdziwiony trochę, bo jakby Mariusz nie był klepnięty jeszcze oficjalnie,
Mhm.
to i tak mieliśmy zapewnienie, że nasza walka zostanie main eventem.
Mhm.
Aż byłem w szoku. No.
Okej. Czyli to było de facto ustalone od początku.
Mhm.
Mhm.
Takie dostałem zapewnienie i tak nie wiedziałem do końca, czy tak będzie, ale jest podobno.
Okej. Czy ta walka może być rzeczywiście takim warunkiem, czyli zwycięstwo w tej walce może być warunkiem do tego, żeby twój pojedynek z Saladinem Parnasem we wrześniu się odbył, czy jest to ze sobą jakoś specjalnie niepowiązane i ta szansa na rewanż tak czy inaczej jest?
Jeszcze raz.
<laughs> To już jest ta pora. Okej, to jeszcze raz.
Bo nie wiecie, ile my tu siedzimy.
Jest, no siedzimy długo.
Jestem tak głodny, no.
Powiedziałeś, że kolejka jest taka. Najpierw Andrzej Grzebyk, później Parnas. Powiedziałeś, że to jest, ten Parnas to ma być wrzesień. Czy to będzie wrzesień, czy nie wrzesień, czy to będzie miesiąc później w te czy we w te, jakby już nie spekulujemy, ale jakby jasny przekaz jest taki. Najpierw Andrzej, a potem rewanż z Parnasem, taki jest plan. Jeżeli ci się noga powinie w tej walce, to będzie nadal Parnas? Czy to ta walka będzie...
No wtedy chyba raczej nie.
Okej, czyli możemy powiedzieć, że ta walka jest takim trochę eliminatorem do Parnasa?
<laughs> No nie wiem, czy nie. No wiesz, no bardziej wydaje mi się, że ma sens walka z Parnasem, jeśli ja wygram, no to moja z Parnasem rewanżowa. No jakiś ma to historię, chyba ludzie bardziej by to zobaczyli, nie? No ale może wpadną na pomysł, że... No czy no nie wpadną, no bo jak ja wygram, no to i tak musi być rewanż z Parnasem. <laughs>
Rozmawiałam całkiem niedawno z Pawłem Pawlakiem i poza tematem naprawdę fajnych rzeczy, które robi dla dzieciaków z takich biedniejszych rodzin, no to będę, myślę, że już posłuchaliście troszkę na ten temat i za chwilkę zobaczycie nas też z kamerami na tym wydarzeniu. To chciałam cię zapytać o to, co Paweł powiedział a propos ustalenia terminów walk przez ciebie versus ustalania terminów walk przez Andrzeja. Zapytany przeze mnie o to, jak zareagował na wasz face to face oraz na tą przepychankę dotyczącą kwiecień, maj, czerwiec, dlaczego nie, Francja, nie Francja i tak dalej, powiedział, to Adrian jest mistrzem i to Adrian ustala daty walki, a nie jakiś tam Grzebyk, tak? <laughs> To jest dosłowny cytat. Jak byś to skomentował?
Pierwszy raz w życiu zgodzę się z Pawłem Pawlakiem.
Chciałam właśnie zapytać, czy to jest szansa na to, że właśnie ten pierwszy, jedyny raz, jak do tej pory zgodzicie się z Pawłem.
<laughs> Tak. Nie, Andrzej, Paweł też tak zawsze mówił, że on też jakby do tego tak podchodził, zawsze to samo mi mówił, że też miał takie sytuacje gdzieś tam o terminy i mówi, kurwa, ja jestem mistrzem, to przecież ja ustalam, kiedy ja chcę się bić, a jeszcze mi będą ustalać, kiedy mam się bili. No i Paweł też mi to mówił zawsze, że bij się, kiedy ty chcesz, to by pasuje, a nie, kurwa, ktoś ma ci termin ustalać, jak jesteś mistrzem. No tak jest, no jakby no mistrz nie dzierży tylko pasa, no ma jakieś specjalne względy, no bo jestem mistrzem, no.
Okej. To a propos mistrzów. Mistrz Paweł Pawlak sposobi się do powrotu. Pewnie gdzieś tam po wakacjach ponownie zobaczymy go w klatce. Z tego, co mówił, to raczej przed wakacjami będzie to niemożliwe. Naturalnym pretendentem jest oczywiście ten, który wywalczył pas tymczasowy, a więc Piotr Kuberski. Oglądałeś walkę Piotrka z Tomkiem? Jakie twoje są wrażenia z tej walki?
Oglądałem. Byłem zaskoczony tym, że Piotrek tak dobrze wyglądał, no. Że myślałem, że będzie to równiejsza walka ogólnie.
Właśnie bardzo defensywę Piotrek poprawił, bo byłem zdziwiony, bo Piotrek zawsze tą defensywę taką miał też, że jak szedł wymiany, to lubił przyjąć. Ale Piotrek ma twardą szczenę, to przełamywał i tak wszystkich ciosami. A tu widziałem i zawsze pamiętał tej prawej ręce wysokiej, więc zawsze gasił to na gardę. Tak odpowiedzialnie bardzo w defensywie. No aż mnie zdziwiło to, że aż tak odpowiedzialnie, że nie przyjmował tyle. I no, bardzo mądra walka ogólnie.
A zaskoczyło cię to, że nie był w stanie skończyć Tomka?
Nie. Nie, tam to trzeba walić. Tam trzeba walić mocno, to wiesz, nawet Piotrek ma mocny cios, ale wiesz, co jak co, ale Tomek jest odporny na ciosy. Wiesz, tym bardziej, że jego, no mówię, bijesz i wiesz, no ja to też jak gdzieś mi się kojarzyło, to mówię, kurwa, w sumie to ja nie widziałem go nigdy znokdaunowanego, żeby ktoś trafił i upadł, nie? Trafiali, chwiał się, ale nigdy nie widziałem, żeby siedział na dupie, nie? No i tu było to samo. Trafiał, ale on stał, nie? Także no, widzisz, odporność na cios jest duża, nie?
Wkurzyłbyś się tak jak Tomek, gdyby ci narożnik wrzucił ręcznik do klatki?
Kurczę, nie wiem. Bo ciężko mi powiedzieć. Jeśli jestem w stanie sobie wyobrazić, że Dawid by rzucił ręcznik, to musiałoby się dziać coś naprawdę złego. Z drugiej strony, no to też... Kurde, no wkurzyłbym się pewnie. Z czasem bym zrozumiał, pewnie bym się... Na pierwszy moment bym się wkurzył, ale pewnie z czasem bym to zrozumiał.
Jak sądzisz, czy Piotr Kuberski jest tym najtrudniejszym, najbardziej groźnym zawodnikiem, z którym przyjdzie się mierzyć Pawłowi w dywizji 84?
No aktualnie myślę, że no Piotrek jest najbardziej niebezpiecznym zawodnikiem z wszystkich. No Paweł już bił się ze wszystkimi, oprócz Piotrka, więc jakby no w praktyce Piotrek jest, myślę, najlepszy z rywali, z którym się bił. Chociaż no jeszcze był Bris, który też był mocno ogólnie. Ale no, Paweł to Paweł. No, Paweł jest taki śliski, ciężko go trafić, on jest slick taki. Jak on jest, śmieję się z jego stylu, ale on jest taki, nie jest łatwo go trafić ogólnie.
Jasne.
Paweł jest taki, że mały robi damage, ale jemu też ciężko zrobić damage, nie? No.
Jasne. Okej, ostatnie dwa pytania ode mnie o galę, na której będziesz się bił, czyli wracamy troszeczkę do tego, od czego zaczęliśmy. Mariusz Pudzianowski, cholera było wiadomo, czy on się zdecyduje na to, żeby zostać w tym KSW, czy pójdzie do organizacji freakowej, czy będzie walczył tu, czy zawalczy za chwilę gdzie indziej. Dzisiaj podczas wywiadu najpierw się bronił mocno, żeby potwierdzić, czy podpisał papier, czy nie podpisał. Potem padło, mam kontrakt na jedną walkę, no więc w zasadzie trochę to otwiera drogę do tego, żeby później robić inne rzeczy. Co ty sądzisz a propos jego potencjalnego przejścia do freaków? Oczywiście patrząc na dokonania jego i to znaczenie dla sportowego MMA również, prawda? Czy przede wszystkim sportowego MMA w tym kraju. Jak byś to oceniał? I tu zależy mi na poznaniu twojego zdania, tak? Jaka jest twoja opinia na ten temat?
I don't know.
Nie wiem, wiesz co, no jakby zależy, jaka to będzie walka. O, może tak, z kim, no. Jak ta walka, która miała, słyszałem, że się miała odbyć, to tak średnio bym powiedział. <laughs> Ale jakby byłaby to walka, wiesz, z kimś ciekawym, nawet sportowo, powiedzmy, z jakimś poziomem, no to wiesz, to jest spoko, no ale o tej, jakby tą walkę, o której słyszałem, no to tak,
Tam się zanosiło na walkę z jakimiś dwoma, jak to określił Szymon Kołecki?
Platfusami.
Platfusami.
no, <laughs> no to tak średnio bym powiedział, średnio, no wiesz, no zależy, z kim walka. O, na przykład jak jechałem i ktoś z kimś gadałem o tej walce, to wiesz, z kim dobra walka była? Z tym ojcem Denisa, jak on się nazywa? Crazy Załęcki?
No ja nie wiem.
Tak?
Załęckiego w sensie.
Dawid. Jak? Dawid.
Okej, w sensie Denisa Załęckiego tatą, tak?
No. On jest taki też, ma, nie wiem, taki starszy gość, ale się dobrze rusza.
Okej.
Ja mówię, to było spoko ogólnie coś takiego, nie?
Okej, dla mnie, nie, znaczy nie, to nie uniwersum, więc nie wiem, ale okej, zaufam ci, dobra. Czyli jakby, żeby dokończyć ten temat, czy widzisz w tym coś niestosownego? W sensie, żeby Mariusz przechodził do organizacji freakowej i tam gdzieś kończył te, nie wiem, jedną, dwie, trzy walki i odchodził na emeryturę zamiast odejść prosto z KSW?
Wszystko zależy od punktu widzenia. <laughs> Z mojego punktu widzenia to spoko iść. Pytanie, czy tego potrzeba, czy on tego potrzebuje. No jakby wydaje mi się, że jest na tyle zabezpieczony finansowo, że nie potrzebuje. No ale może potrzebuje, no nie mam pojęcia. No jakby u mnie pewnie by to coś zmieniło w karierze aktualnie. Ale czy u Mariusza to zmieni? Raczej nie sądzę.
Okej. No dobra, ostatnie pytanie o to, kogo będziemy widzieli w twoim narożniku poza Dawidem. Czy ten narożnik będzie stały, czy ktoś na przykład zawita do nas z ATT?
Nie, jeszcze z ATT nikt nie zawita. A w narożniku narożnik będzie stały. Powinien być Dawid, trener od boksu Hubert, Kamil Wilk, chociaż tam jeszcze mu koliduje trochę, bo ma teraz telegloki bardzo mocno robi po całym świecie i tam ma ten termin, więc jeszcze się zobaczymy. I może mój też taki drugi trener od parteru, Kuba Żeromiński.
Okej. Będzie jeszcze sporo czasu, żeby pogadać podczas Media Day przed galą, więc ja ci, Adrian, życzę, żebyś w zdrowiu dotrwał do tej walki. Czekamy na emocje, które tylko wy możecie nam dać w tej klatce. Jedna z najbardziej wyczekiwanych walk w polskim MMA. Podejrzewam, że też w europejskim w tym roku. Dzięki serdeczne za rozmowę. Wiem, że jesteś w cholerę zmęczony, a jeszcze cię trochę czeka.
Jestem strasznie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.